Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. To zadanie to świetny przykład praktycznego zastosowania funkcji wykładniczych. Mamy początkową liczbę bakterii, ich czas podwajania i docelową liczbę. Używamy wzoru na wzrost wykładniczy, gdzie populacja po czasie t to populacja początkowa razy dwa do potęgi t przez czas podwajania. Po podstawieniu danych sprowadzamy równanie do postaci, gdzie po jednej stronie mamy liczbę sześćdziesiąt cztery, a po drugiej dwa do potęgi t przez trzydzieści. Kluczem jest zauważenie, że sześćdziesiąt cztery to dwa do potęgi szóstej. Dzięki temu możemy porównać wykładniki. Wychodzi nam, że t przez trzydzieści równa się sześć. Stąd t wynosi sto osiemdziesiąt minut. Na koniec przeliczamy minuty na godziny, co daje nam trzy godziny. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.